Dzień dobry. Witam się z Państwem w świątecznej scenerii Parlamentu Europejskiego, ponieważ zbliżamy się do świąt Bożego Narodzenia, a także do końca roku. Z tego też powodu chciałbym podsumować dla Państwa moją aktywność w Parlamencie Europejskim w mijającym roku. Pomimo trudnej sytuacji pandemii, w jakiej się znaleźliśmy, Parlament Europejski nieustannie pracuje. W 2020 roku byłem m.in. sprawozdawcą trzech opinii w Komisji do Spraw Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumentów. We wrześniu tego roku zostałem członkiem, a zarazem koordynatorem Grupy Europejskich Konserwatystów i Reformatorów w nowej specjalnej Komisji Parlamentu Europejskiego AIDA, czyli Komisji do Spraw Sztucznej Inteligencji w Erze Cyfrowej. Jej zadaniem jest analiza przyszłego wpływu sztucznej inteligencji na gospodarkę Unii Europejskiej. W przeddzień inauguracji specjalnej komisji uczestniczyłem w debacie na temat sztucznej inteligencji organizowanej przez Business and Science Poland. BSP to związek pracodawców zarejestrowanych w Polsce, a jego misją jest wspieranie polskiej społeczności biznesowej i naukowej oraz wzmacnianie wartości wspólnego rynku poprzez działania na rzecz przyjmowania odpowiedzialnych i zgodnych także z polskimi interesami przepisów. Z kolei w grudniowym specjalnym wydaniu magazynu New Europe ukazał się mój artykuł na temat sztucznej inteligencji. Wziąłem udział w ponad 3000 głosowań, co daje niemalże 100% frekwencję. Zabrałem głos w kilkunastu debatach podczas sesji plenarnych, a także odbyłem ponad 50 spotkań z polskimi i zagranicznymi przedsiębiorcami, w tym z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości, Google, Allegro, Huawei, Apple, DHL, a także z przedstawicielami gabinetu przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen oraz z wieloma wysokiej rangi dyplomatami. Więcej informacji na temat mojej działalności parlamentarnej znajdą Państwo na stronie Parlamentu Europejskiego. Znajdą tam Państwo również pisemne wyjaśnienia głosowań, mój wkład do debat parlamentarnych oraz listę pozostałych aktywności na forum Parlamentu. Chciałbym także nadmienić, iż 2020 rok był okazją, by udowodnić, że poważnie podchodzę do wspierania małych i średnich przedsiębiorstw. Dobrym tego przykładem może być zaproponowany przeze mnie projekt pilotażowy EU GovTech. Jego celem jest ustanowienie unijnej platformy, aby jak najlepiej wykorzystywać dobrze funkcjonujące krajowe ramy rozwiązań cyfrowych dla administracji publicznej oraz dla samych obywateli. Oznacza to również zwiększenie dostępu innowacyjnych przedsiębiorstw do rynku zamówień publicznych. Bardzo cieszę się, że mogę wspierać tę wyjątkową i niezwykle ważną inicjatywę. W swojej codziennej pracy z determinacją walczę również o rozwój naszego regionu, o rozwój Mazowsza. W ostatnich dniach osiągnięto porozumienie w sprawie nowego siedmioletniego budżetu unijnego. Mazowsze otrzyma bardzo solidne wsparcie, 3 miliardy euro. To nowe inwestycje, drogi, miejsca pracy, szanse dla młodych. Region zostanie włączony do programu Polska Wschodnia. To również bardzo ważna wiadomość. Dzięki funduszom europejskim Mazowsze będzie rozwijać się również w nowych dziedzinach.
Nadchodzący nowy rok będzie też czasem nowych wyzwań. Chciałbym Państwa zapewnić o moim dalszym zaangażowaniu w sprawy polskie i europejskie i mam nadzieję, że rok 2021 pozwoli na realizację kolejnych zamierzeń i podejmowanie ważnych tematów. Kończąc to podsumowanie, składam Państwu serdeczne życzenia zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności na nadchodzący 2021 rok.